Jan Kasprowicz. W chałupie. Okna chałupy zwrócone ku chmurnej stronie zachodu. Bije i bije szaruga, a kropla deszczu za kroplą wsiąka przez szybę stłuczoną, którą zapchano szmatami. Snać no to ostatki sukmany, bo skrawek zewnątrz wiszący tedy owedy drucianym o szkło zaskrzypi haczykiem. Wicher szparami wciąż wieje, że liść gerani i laku, co w poszczerbionych doniczkach na zgniłej stoją poręczy, gniesie i razem z szarugą, ze skrawkiem starej sukmany i z kroplą deszczu sączącą zlewa swe dreszcze w dysonans nędzy. Na stole w łyżce blaszanej, podpartej cegły odłamem, pali się knotek zasycan kawałkiem świeżej okrasy i rzuca mdławe światełko w mrok zadymionej izdebki. W kącie przy ścianie zapadłej, na butwiejącej przyciesi, łyżnik o barwie brunatnej i o zębatej fasadzie, na nim talerze gliniane, dzbanek i garnki z żelaza, w połowie sadzą pokryte. Na ziemi woda we wiadrze o zardzewiałych obręczach i drwa rąbane na jutro tworzą z łyżnikiem i knotkiem, z garnkiem i miską dysonans nędzy. Na ławie wąskiej a długiej, o nogach górą zwężonych, ślady spożytej wieczerzy, kartofel łokciem zgnieciony, szare łupiny, solnica i na dnie misy czerwonej resztki zgęstwiałej polewki. W małym piecyku żelaznym tleją się jeszcze iskierki. Przez szpary kręgów złocistym zabłysną czasem promykiem i żółte światło poleją. Na mąką.